Goedemorgen. Występuję dziś przed Wami w imieniu dwunastu największych organizacji w Polsce.
Wij zijn hier namens de twaalf grootste landbouworganisaties van Polen die ons hebben gevraagd hun te vertegenwoordigen bij jullie hier.
Jestem tu, ponieważ uważamy, że przychodzi taki czas, kiedy trzeba się zjednoczyć w walce we, ze wspólnym zagrożeniem dla wszystkich europejskich rolników.
Eh, wij zijn hier vandaag bij jullie omdat we overtuigd zijn van het feit dat we ons moeten vereenzelvigen. We moeten samen sterk zijn en vechten voor onze toekomst.
Dziś tym zagrożeniem są ludzie, którzy próbują uczyć nas, na czym polega rolnictwo. Nie ma na to naszej zgody.
Eh, van vandaag de dag zijn er mensen die ons proberen te leren hoe we een boerbedrijf moeten bestieren. Daar gaan wij niet mee akkoord.
Chciałbym odczytać list otwarty od organizacji, które dziś reprezentuję. Organizacji reprezentujących całe polskie rolnictwo. Drodzy koledzy rolnicy z Holandii.
Beste collega boeren van Nederland.
Świat zwariował. Wszyscy powinniśmy być dzisiaj na naszych polach, przy naszych zwierzętach. Naszym miejscem nie jest ulica, ale wieś i własne gospodarstwa. Zamiast tego jesteśmy dzisiaj tutaj, bo musimy tutaj być. Sytuacja w Holandii i w całej Europie sprawia, że musimy przeciwstawić się skandalicznym próbom przypisania rolnikom odpowiedzialności za całe zło świata. Pragniemy podziękować za waszą determinację i odwagę. Problem dotyczy nas wszystkich, europejskich rolników.
Wij willen jullie hartelijk bedanken voor jullie vastberadenheid en geloof. Het probleem waar jullie nu mee geconfronteerd worden betreft ons allen. Alle Europese boeren.
Za naszą ciężką pracę jesteśmy nieustannie obrażani i wyszydzani. W zamian za żywność otrzymujemy obelgi. W zamian za mięso i skóry nazywają nas mordercami. Czas powiedzieć stop. Wasz protest jest także naszym protestem. Nie możemy pozwolić, aby samozwańczy ekolodzy niszczyli wizerunek rolników wśród społeczeństw. Ten list kierujemy do Was jako wyraz nas, naszego uznania i wsparcia, który płynie od wszystkich polskich kolegów. Bądźcie dzielni, wytrwajcie i przywróćcie normalność. Dank u wel.
Dziękuję. Groeten uit Polen!